By Maryja wypraszała u swego Syna siły i błogosławieństwo dla nich. I módlmy się za nas, abyśmy starali się czynić dobro każdemu człowiekowi, którego spotkamy na naszej drodze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Módlmy się. Jezu Chryste, prosimy, niech dzięki Twojej łasce płonie w nas światło płynące z przyjęcia przez Ciebie Szymona oraz przyjmowania każdego z nas. Spraw, Panie, byśmy każdego człowieka umieli przyjąć z miłością, którą Ty nas umiłowałeś, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Numer 147.
No, prosto. No, no. Tak, tak, tak. I do góry.
Troszeczkę pójdziesz, tam wejdziesz.
No.
Jak matka zamieni w radości. Zaufaj bez reszty Maryi. Zaufaj jej wielkiej miłości. Zaufaj, a ona twe troski, jak matka zamieni w radości. Oddaj dłonie swe Maryi, by prowadzić mogła cię. Oddaj serce, oddaj wszystko, na jej własność oddaj się. Bo Maryja nie zawiedzie, bo Maryja uczy żyć. Jeśli tylko jej zaufasz, niech i dzieckiem i
A ona swe troski, jak matka, zamieni w radości.
Zaufaj wielkiej Maryi. Zaufaj jej wielkiej miłości. Zaufaj, a ona swe troski, jak matka, zamieni w radości.
Ua, jak tam spanie?
Stacja dziewiąta.
Nie zmartwisz się w nocy?
Święta Weronika. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Nie miał wdzięku, ani też blasku, aby na niego patrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści oswojony z cierpieniem. Jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Twoją twarz pokrytą trądem wzgardy, pełną krwi i ulicznego brudu dotyka z miłością Weronika. Ile miała siły, by przebić się przez kordon tych, którzy myśleli inaczej. Ile sił mają ci, którzy z szacunkiem mówią dzisiaj o poniewieranych i słabych. Czy ta siła nie jest najprawdziwszą siłą? O Chryste, ze sponiewieraną twarzą, daj mi dziś za Weroniką, nawet przez odgradzające mury, które zbudowali ludzie, iść do słabych, najsłabszych, ukrytych w łonie matek. Daj mi siłę, aby z miłością patrzeć na staruszków i niedołężnych, tak jak Ty patrzyłeś na chorych, zauważać ubogich, strapionych, potrzebujących dobrego słowa. Pozwól patrzeć tak, jak patrzyła Weronika. Idąc z Maryją drogami jej boleści, warto sobie uświadomić, że jest dla nas matką, że jest pocieszycielką w strapieniu. Jest tą, która w tylu kościołach, w sanktuariach świata, Polski, ociera umęczone twarze proszących, wstawia się u swojego Syna, przez swoją wiarę maluje obraz Jezusa w naszych sercach. Maryjo, pocieszycielko strapionych, módl się za nami.
Módlmy się za tych, którzy wiele lat nie byli u spowiedzi, za tych, którzy boją się spowiedzi świętej. By święta Weronika wyprosiła im odwagę podejścia do Jezusa Miłosiernego, umęczonego naszymi grzechami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za spowiedników, kierowników duchowych, aby z dobrocią świętej Weroniki ocierali ludzkie oblicza z brudu grzechu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za pielgrzymów wędrujących do sanktuariów maryjnych w Polsce i na świecie, aby Maryja wstawiała się za nimi i wypraszała im potrzebne łaski w codzienności i prowadziła ich do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Módlmy się. Prosimy Cię, Wszechmogący i Miłosierny Boże, abyśmy czcząc oblicze Chrystusa znieważone w czasie męki naszymi grzechami, mogli oglądać jaśniejące w niebieskiej chwale przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Numer 58.
Tak dobrze zrozumiałam.
Kochana siostro, nie wiem, kim jesteś.